Nazywam się Maria Trusiło-Kiepuszewska, jestem instruktorem tańca, założycielem firmy i szkoły tańca uwielbienia Worship Style. To dla mnie ogromny zaszczyt i przyjemność, że mogę towarzyszyć Ci w stawianiu pierwszych kroków w tańcu uwielbienia. Przez wiele lat trenowałam taniec towarzyski i to od zawsze było moją wielką pasją i pragnieniem, żeby rozwijać się w tańcu. Nade wszystko, mimo że zdobywałam w tym ogromne sukcesy, że cały czas stawałam gdzieś na pudłach, trofeach i zdobywałam pierwsze miejsce na turniejach tańca, miałam w swoim sercu ogromny głód miłości i mimo tych wielkich sukcesów czułam się tak naprawdę w środku totalnie nieszczęśliwa. Pamiętam taki moment, w którym desperacko zaczęłam szukać Boga i trafiłam na rekolekcje, na których mieliśmy słuchać Boga w ciszy naszych serc po Komunii Świętej. Pamiętam, że kiedy przyjęłam komunię, uklękłam i prosiłam Boga, żeby coś do mnie powiedział, usłyszałam w swoim sercu tylko jedno słowo. Wiesz jakie? Zatańczymy. To było dla mnie zaproszenie, które przeszyło mnie na wskroś. Dlatego, że ja zrozumiałam, że Bóg naprawdę mnie kocha. Że to nie jest tylko kwestia tego, że On wie o moim istnieniu, ale wie o wszystkich moich pasjach, o moich talentach, pragnieniach, że zna mnie po imieniu, wie o mnie wszystko. Wtedy też zrozumiałam i doświadczyłam tego, że moje ciało nie jest tylko narzędziem, jak mówił mój trener, ale że jest świątynią Ducha Świętego. Od tamtego czasu taki zwykły świecki taniec przestał mieć dla mnie jakikolwiek smak. Miałam w sobie ogromne pragnienie, by iść dalej w relacji z Nim i by odpowiadać na Jego miłość całą sobą. I wtedy też bardzo stopniowo zaczęłam tworzyć przestrzeń taneczną, która miała na celu oddawanie Bogu chwały. I organizując różnego rodzaju wydarzenia, warsztaty, zajęcia, w którymś momencie postanowiłam całkowicie poświęcić się realizowaniu mojej pasji i mojemu powołaniu zawodowemu w duchu Ewangelii. I wtedy powstał Worship Style. Bardzo mi miło więc powitać Cię w naszej Szkole Tańca Uwielbienia i chcę Ci powiedzieć, że jestem do Twojej dyspozycji. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, coś jest dla Ciebie niejasne, śmiało pisz, postaram się pomóc Ci jak najgłębiej doświadczyć miłości Boga, Jego żywej obecności i tego, że Twoje ciało jest świątynią Ducha Świętego.